Ojej, <laughs> chyba się trochę zgubiliśmy.
Nie ma ani śladu. Lepiej zadzwonię na komisariat.
Jest remis. Ciągle nie wiemy, kto leci helikopterem.
Harcerze zaginęli w lesie. Należy rozpocząć misję poszukiwawczo-ratunkową.
Harcerze zaginęli w lesie. Należy rozpocząć misję poszukiwawczo-ratunkową.
Las jest zbyt gęsty, by Wenus i Hydrus się przedarły.
A pieszo za daleko.
Ale tak właściwie to jak się tam dostaniemy, zanim się ściemni?
No więc jest pewien sposób.
Ha! Nie na taki lot helikopterem miałem nadzieję.
Nie bójcie się, chłopcy. Będę leciała bardzo powoli.
Tak jest, pani sierżant. Damy znać, jak zacznie nami rzucać.
Nie bójcie się! Muszę tylko wleźć na najwyższe drzewo i zobaczyć, gdzie teraz się znajdujemy. Przepraszam, Norman, ale potrzebuję
Proszę.
No to wchodzę.
Jesteśmy, sierżant Rabani.
Przyjęłam, Samie. Będę wypatrywała z góry, a wy szukajcie na ziemi.
Bądź ostrożny, dziadku!
Nie martw się, stary harcerz zawsze się trzyma. Ojej! Ojej!
Zbliżamy się!
Dziadku, wytrzymaj!
To głos Sary.
Hurra!
Hej, a gdzie Gareth?
Gareth, wszystko dobrze?
Jestem odrobinę zaniepokojony. O.
Ach, spokojnie, idę po ciebie.
Mamy Garetha i dzieci! Potrzebujemy wsparcia helikoptera!
Przyjęłam.
Podnieś mnie. Chcesz zjechać na dół, Gareth?
Z przyjemnością.
Hurra!